Cześć, ja jestem Paula i witam Was serdecznie na moim kanale. Jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda życie w spokojnej miejscowości na Podkarpaciu, to zapraszam Was na mój kanał. Tydzień temu nie było filmu, nie dałam rady, ale już jestem z powrotem, więc mamy troszeczkę zaległości. Mam Wam do pokazania zakupy z lumpeksu, które zrobiłam tydzień temu we wtorek i w tym tygodniu. Tak, także zaczniemy sobie od perełek może tych poprzednich, wcześniejszych. Pokażę Wam, co kupiłam, a jest kilka fajnych naprawdę rzeczy. No, także lecimy z tym filmem. Pierwsza rzecz to płaszczyk Ralph Lauren. Jest to taki klasyczny trench granatowy i powiem Wam, że on jest naprawdę super wykonany. Jest to taki, wiecie, produkt premium. W składzie ma bawełnę. Wstawię Wam może zdjęcie, jak on wygląda. Jest to rozmiar L, na mnie za duży, także pójdzie na sprzedaż. Będzie szukał po prostu <laughs> nowego domu ten płaszcz. Ale jest naprawdę fajnie, fajnie wykonany, solidnie. Także jestem zadowolona z tego łupu. I jeśli chodzi o cenę, mogę Wam podać, że on kosztował 53 albo 56 zł, coś takiego. No a nowe, sprawdzałam na Zalando, wiadomo, kosztują powyżej 1000 zł. Także myślę, że i tak cena ok. Co kupiłam? Kupiłam też dwie rzeczy dla siebie. Pierwsza rzecz to ta koszulka bawełniana z Tomiego. Eseczka akurat na mnie pasuje. Kolejna rzecz to bluza. Taka i też postanowiłam, że ją sobie zostawię. Granatowa i ma tutaj logo na rękawach. Takie jakby gumowe, coś takiego. No wygląda, leży fajnie, tylko muszę ją odkulkować, bo jest troszeczkę jednak skudłaczona, ale to nic, poradzimy sobie z tym. Nie z takimi rzeczami się radziło sobie, tak? Kolejna rzecz. Spodnie z Calvina Kleina, dresowe, takie szare. O. No właśnie tydzień temu kupiłam naprawdę dużo markowych rzeczy. Tak mi się trafiło. Koszuleczka z Tomiego, też nie mój rozmiar, to jest XS-ka. Na mnie byłaby za malutka. Taka, wiecie, polówka logowana, długi rękaw, fajna, solidna bawełna. I mam jeszcze jedną rzecz w kolorze bordowym. Koszuleczka, to jaki rozmiarek? Również XS z Adidasa, taka, wiecie, ta klasyczna, z trzema paskami. Może troszeczkę przesunę mikrofon. Będzie mi lepiej Wam pokazywać zakupy. Dobra, a i jeszcze jedna rzecz, którą kupiłam właśnie. Dresy z Adidasa męskie.
Zaraz jakby wam to pokazać. Takie wiecie, zwyczajne spodnie dresowe, tak długie. Dobra, i to by było na tyle, jeśli chodzi o te zakupy. A teraz pokażę wam, co kupiłam w tym tygodniu. Dobra. W tym tygodniu kupiłam sporo rzeczy dla dzieci. Tak jak tydzień temu chyba nic kompletnie nie kupiłam dziecięcego, no to teraz znalazłam większość rzeczy. Tak, pierwsza rzecz, taka koszulka letnia dla Noela. Tutaj mamy taki ładny strój kąpielowy. Dziewczęcy. Pokażę wam to w miarę na szybko. Body. Kurteczka z uszkami. Urocza. Takie kwiatuszki. A tutaj dla Noelka takie fajne ogrodniczki. Pod to na przykład białą koszulkę założymy z krótkim rękawem i będzie ładnie. Takie też ogrodniczki bardzo ładne. Akurat dziewczęce. Tutaj dalej mamy pajacyki. Taki i taki. Bardzo fajny, prążkowany, ładny myślę. I tak, tutaj mamy kombinezon. Myślę nad nim, nie wiem, czy go sobie zostawię. 100% bawełna w kropeczki. Tutaj ma takie jakby drewniane guziki. Ma pasek. Znaczy, zmieściłam się w niego. To jest chyba MK. MK z Primarka. Zmieściłam się, ale nie wiem, czy nie jestem troszeczkę za wysoka na ten kombinezon. Jeszcze nad nim myślę. Zrobię oczywiście przebitki, to będziecie mogli ocenić, jak na mnie leży. Tak. Tutaj taki ładny rompers. Kolorowy na lato. Co jeszcze? A, tutaj mamy bluzę z Adidasa. Ona jest z takiego, wiecie, śliskiego materiału. To jest pewnie poliester. Męska. Co dalej? Sukieneczka. Też nad nią myślę. Znaczy teraz ogólnie ten wzór panterki myślę, że jest w trendach, ale jest też na mnie troszeczkę krótka. Ja jednak, powiem wam, gustuję w sukienkach długości midi bądź maxi. Jakoś, w sensie, nie chodzi o to, że ja zakrywam nogi, bo lubię swoje nogi, mam długie, zgrabne nogi. Ale jakoś lubię takie te długie sukienki, są dla mnie takie jak najbardziej kobiece, a nie takie, wiecie, kuse, które są no nie w moim typie. No ale każdy lubi co innego, tak? I ostatnia rzecz dla mnie. Shorty. Shorty z Primarka mają super skład. Zaraz sprawdzimy sobie. Tutaj mamy 55% lnu i 45% sztuczny jedwab. Ale właśnie sprawdzałam, że jakby ten rajon to jest chyba wiskoza. No, sztuczny jedwab to się potocznie nazywa, bo jest taki jakby jedwabisty, bardzo przyjemny w dotyku. Szorciki idealnie na mnie fitują. Jeszcze można do nich założyć pasek, bo mają szlufki. Jedyny minus, że nie mają kieszeni. Ja lubię, jak spodnie shorty mają kieszenie, ale to nic. No po prostu leżą na mnie naprawdę idealnie.
Dobrze, także to by było na tyle. Wszystko. Myślę, że całkiem udane zakupy. Najbardziej jestem zadowolona, wiadomo, z tego płaszcza. Teraz już jest też, powiem wam, coraz lepiej, bo jakby wyszliśmy z tego <laughs> etapu chorowania. Kwiecień był turbo, turbo ciężki. No ja jeszcze zmagam się z alergiami, z okropną alergią, z atopowym zapaleniem skóry, która bardzo mi uprzykrza życie, jakby obniża komfort życia, bo ja mam takie zmiany właśnie na dłoniach i ciągle co chwilę, nie mogę ich drapać, bo jeszcze rozdrapałabym rękę sobie do krwi. Ona jest taka strasznie sucha, popękana ta skóra, bardzo delikatna. Nawet jak ja myję dłonie czy coś po prostu w wodzie, to jest to dla mnie niekomfortowe. No, ale będę musiała się chyba zapisać znowu do dermatologa. Jakoś właśnie najbardziej mi to nawraca wiosną i latem, pewnie ze względu na alergię, ale nie robiłam sobie żadnych testów. Miałam zrobić w tamtym roku. Miałam właśnie od dermatologa zalecenie, ale jakoś mi nie wyszło. No, może w tym roku się uda. Jeszcze sobie dopijam, tutaj mam trochę kawki. No ten tydzień ogólnie był całkiem w porządku. Byliśmy parę razy z Noelem na mieście, byliśmy też, wiadomo, rehabilitacja, logopeda, też po małej przerwie, chyba mieliśmy 2 albo nawet 3-tygodniową przerwę ze względu na to chorowanie. I powiem wam, że mały właśnie jeśli chodzi o rehabilitację, to tak średnio ją znosi, nie lubi, bo też po prostu myślę, że to za długo trwa. Trwa ona jakieś 45 minut i dla takiego małego dziecka noworodka to jest dosyć długo, ale on się naprawdę miał problem właśnie ze wzmożonym napięciem mięśni, ale on się naprawdę nam bardzo szybko rozwija i już w tamtym tygodniu zaczął nam przy łóżeczku sam wstawać, a ma jeszcze niespełna 8 miesięcy, tak? 7,5. A teraz naprawdę raczkuje bardzo szybko, ciężko za nim nadążyć. Chce już wszędzie wstawać, samodzielnie wstaje. Ja nie wiem, kiedy to po prostu zleciało, ale pewnie zaraz tak zleci i już będzie roczek, tak? No, a jeśli chodzi o właśnie te wizyty u logopedy, one trwają zdecydowanie krócej, jakieś 15 minut i mały nie ma problemu, nie marudzi, siedzi sobie spokojnie. Bo tutaj z kolei, jeśli chodzi o buźkę małego, mamy problem z obniżonym napięciem mięśni w obrębie właśnie twarzy i z otwartą buzią i staramy się nad tym pracować. Także byliśmy na mieście. Jeszcze Arek miał urlop, ma do końca tego tygodnia, to trochę korzystaliśmy, tak? Wstawię wam teraz wstawki. Coś tam ponagrywałam, strasznie to wyszło takie chaotyczne i tak spojrzałam, że nie mam za wiele materiałów z tego tygodnia, no ale tak wyszło.
Ale ty słodko wyglądasz. Kupiliśmy taką myślinową czapeczkę na lato, tak? Bawełny. I kupiliśmy nową wanienkę, bo dziecko wyrosło z poprzedniej. Miał taką małą, jak się urodził. I siedzi i jest zafascynowany, tak? Nową wanną. Nie. No i czekamy na tatę. Przyszliśmy właśnie na starówkę na lody. Junior tak by chciał spróbować, jeszcze jest za mały. No. Czekamy na tatę. Tato poszedł do fryzjera. Nas zostawił tutaj na starówce. I sobie spacerujemy. Taką moje lody. Ta porcja jest naprawdę wielka. Nie wiem, jak to sama zjem. Jestem senny, tak? No ogólnie w tym tygodniu z pogodą było tak bardzo różnie. Już nie było takich upałów, nie było tak gorąco. Raczej była większość tych chłodniejszych dni, tak? A jeśli chodzi o kolejny tydzień, no to w poniedziałek mam urodziny. Jakieś tam plany są. W sensie taką jakby większą imprezkę urodzinową będziemy robić w sobotę 18. Akurat 18 urodziny ma mój Arek, także zrobimy sobie wspólne przyjęcie, wspólny torcik i no takie większe przyjęcie. Chociaż w poniedziałek też pewnie jakoś świętować będę. O, i mam dla Was polecajki. Polecajki książek idealnych na wiosnę. Jeśli lubicie literaturę piękną, to bardzo Wam polecam tą książkę. Ostatnio skończyłam ją czytać, totalnie mnie pochłonęła. Jest to książka Staroświecka dziewczyna Louise May Alcott. Cudowna książka, naprawdę. W sensie ja uwielbiam taki styl książek, więc przeczytałam ją jednym tchem w wolnej chwili. Po prostu siadałam i czytałam. Super, cudowna, polecam. I też chciałabym Wam polecić książkę, którą przeczytałam w tamtym roku. Również tej samej autorki, Pod krzewami bzu. Książka idealna na wiosnę. Obie są super. Znaczy powiem Wam, ja jeszcze się nie zawiodłam, jeśli chodzi o tą autorkę. Mam kilka jej książek. Mam jeszcze Róża w rozkwicie i Ośmioro kuzynów.
Witam Was w niedzielę. Ja sobie wyszłam na chwilę na zewnątrz. Ogólnie mieliśmy się wybrać na plac zabaw, ale chyba jednak zostaniemy w domu, bo jest taki chłodny wiaterek. No dzisiaj, z tego co patrzyłam, jest maks 15 stopni. Także ta pogoda tak nie rozpieszcza za bardzo. Nie jest tak, wiecie, wiosennie. Czuć jednak chłód. Także dzisiaj raczej siedzimy w domu. Zrobiliśmy obiad, już zjedliśmy. Ja teraz już zaczęłam robić szarlotkę, pokroiłam jabłka, jeszcze muszę zrobić ciasto kruche. No, także taki dzień na spokojnie. Ja mam na sobie sukienkę, jak w domu chodzę jest ok, ale teraz zakosiłam Arkowi bluzę na zewnątrz, żeby się jednak czymś okryć. O, opowiem Wam historię właśnie z tą wanienką, <laughs> którą kupiliśmy. Małemu tak ona się spodobała, że od razu chwycił ją w rączkę. Jak musieliśmy zeskanować, wiecie, w czytniku cenę, żeby za nią zapłacić, to mały musiał ją trzymać, nie puścił. I później tak, szliśmy przez całą galerię do auta w ten sposób, że Noel trzymał wanienkę z jednej strony, ja trzymałam Noela, Arek trzymał wanienkę z drugiej strony i tak szliśmy, bo on cały czas chciał ją trzymać, to jego wanienka. Później w aucie też chciał bardziej siedzieć w wanience niż w swoim foteliku. No i wieczorem zrobiliśmy już kąpiel, wiadomo, uwielbia kąpiele. Tym razem było nie inaczej, ale jak już był czas wyjścia z wanienki, bo woda zaczęła się robić chłodna, ojejku, <laughs> to był jeden wielki płacz. Cała kąpiel super, on, wiecie, chlapie wodą, bawi się, tapla ekstra. Ale jak się skończyła kąpiel, już nie było zbyt fajnie, musieliśmy go, wiecie, uspokajać. On zazwyczaj tak ma, że polubi jakiś przedmiot, no to już ciężko, żeby go puścił jakkolwiek czy coś, musi go mieć przy sobie, musi trzymać, tak? A zazwyczaj są to takie najprostsze przedmioty, wiecie, właśnie wanienka, coś takiego, co nie jest totalnie zabawką. Po prostu sobie upatrzy i to mu się, wiecie, spodoba. No, jutro mam właśnie urodziny, także dzisiaj chcę coś sobie poplanować, pomyśleć, jak chcę spędzić ten jutrzejszy dzień. Dobra, zaraz będę ogarniać montowanie tego filmu, kończyć. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dziękuję serdecznie za obejrzenie i do zobaczenia wkrótce. Pa!